Joanna Krupa szczerze o zarobkach w dorobila sie na rozbieranych zdjeciach. Joanna Krupa jest jedna z tych polskich gwiazd, którym udało się uzyskać rozpoznawalność poza granicami naszego kraju. Modelka od lat stara się godzić zycie między USA oraz Polska. Jako młoda dziewczyna wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie pod pseudonimem Regina Bartkowski wystąpiła w reality show Zostan laska Snoop Dogga. Po programie zaczęła pracę jako fotomodelka. Zobacz też, znajoma Joanny Krupy ujawnia kulisy separacji, to nie jest zaskoczenie. Krupa pojawiała się na okładkach magazynów Glamour, Playboy, CKM czy Maxim. W 2007 roku znalazła się nawet wśród 25 najbardziej seksownych kobiet świata według magazynu Playboy. Joanna Krupa jakiś czas temu pojawiła się w podcaście Wojewódzki Kędzierski, gdzie opowiedziała o tak zwanych castingach kanapowych. Polega to na tym, że modelki dostają pracę w zamian za seks. Jak zaczęłam chodzić na castingi do agencji, to mówili mi, że jestem ładna, ale za niska. Były momenty, gdy poznałam producenta i chcieli jeszcze na kolację po 20:00, to moja menadżerka mówiła, że ze mną pójdzie. Gdy ona nie była zapraszana, to wiedzieliśmy, o co chodzi, powiedziała wprost Joanna Krupa. Joanna wspomniała również swoją współpracę z magazynem Playboy. Okazuje się, że mogła liczyć na bardzo wysokie stawki. W tych czasach, gdy ja byłam w Playboyu, to był on na topie. Bycie na okładce było ogromnym osiągnięciem. Oni dobrze płacili 6-7 tysięcy dolarów, wyznała modelka. Od jakiegoś czasu w mediach pojawiały się informacje na temat rzekomego rozstania Joanny Krupy z ukochanym. Gwiazda w wielu wywiadach określała mężczyznę ojcem dziecka, a nie jak miała w zwyczaju mężem. W amerykańskiej prasie zawrzalo, kiedy pojawiły się wieści na temat kryzysu w małżeństwie modelki. Nunes bowiem złożył pozew rozwodowy. Gdy ta informacja obiegła sieć, Joanna szybko wydała oświadczenie na swoim instagramowym koncie. Głos w sprawie zajęła siostra Joanny, która wierzy w to, że para jeszcze do siebie wróci. Mnie się wydaje, że im się uda. Nie wiem czemu, ale mam takie przeczucie, przyznała Marta.